Sergiusz Wiechowski jeszcze w ubiegłym sezonie grał w barwach chorzowskiego Ruchu, teraz w Legii Warszawa wystąpił przeciwko swoim dawnym kolegom.
No jest to bardzo jeden z ważniejszych moich meczy, bo jeszcze pół roku temu grałem w Ruchu, teraz jestem w Legii, no jestem u nowego pracodawcy i wydaje mi się, że będę starał się wszystko zrobić, żeby pokazać jak najlepiej. No i tak jak w meczu z Legią, wtedy strzelić bramkę, no teraz też.
Początek spotkania, mecze Legii z Ruchem zawsze należały do emocjonujących widowisk. Pierwsza groźna sytuacja stworzona przez gości, strzelał Siemianowski, ale nad bramką Grzegorza Szamotulskiego. piętnasta minuta spotkania, Mosór do Pawła Skrzypka. Dobre dośrodkowanie na pole karne, Bartosz Karwan w swoim stylu i Legia objęła prowadzenie. Był to siódmy gol Bartosza Karwana w tych rozgrywkach. Podobną bramkę strzelił Bartosz Karwan w przegranym przez Legię meczu z Wisłą w Krakowie. piętnasta minuta meczu, Sergiusz Wiechowski do Pawła Skrzypka, który przeniósł się tym razem na prawą stronę boiska. Do bezpańskiej piłki dochodzi Czereszewski i Legia prowadzi już dwa zero. Piąta bramka Sylwestra Czereszewskiego w rozgrywkach. Wyraźny błąd obrony Ruchu. Nie przejął piłki Nawrocki, a Czereszewski nie zwykł marnować takich sytuacji.
No bardzo dobry mecz jest. Legia miała dwie sytuacje, wykorzystała. Wydaje mi się, że jeden z lepszych meczów, jakie oglądałem w lidze.
Prowadzenie do przerwy dwa do zera trochę za bardzo uspokoiło piłkarzy Legii. W drugiej połowie inicjatywa należała do gości. pięćdziesiąta czwarta minuta. Jamróz bliski strzelenia gola dla gości. Cztery minuty później znów dobra akcja chorzowian. Siemianowski próbował zaskoczyć Grzegorza Szamotulskiego. sześćdziesiąta siódma minuta gry. Mizia, Wleciałowski i dobrze, czujnie w bramce Legii Szamotulski. Dwie minuty później jeszcze jedna akcja mającego dużą przewagę Ruchu, ale Śrutwie zabrakło nieco dokładności. Na kwadrans przed końcem jeszcze jedna dobra sytuacja dla gości z Chorzowa. Mariusz Śrutwa i wspaniale, instynktownie Grzegorz Szamotulski.
Pierwsza połowa przespana przez nas, zupełnie dwie głupie stracone bramki. Druga połowa zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. Praktycznie Legia nie istniała. Mieliśmy naprawdę kilka sytuacji bardzo dobrych, nie wykorzystaliśmy. Wiadomo, wygrywa ta drużyna, która strzela bramki.